I jesteśmy, panie Pawle, no nie udało się zrobić prezentu na święta. Pana ostatni rzut, który mógł zadecydować o przebiegu tego spotkania, ale niestety nie udało się wygrać.
No nie udało się. Rzut był w sumie nie na najgorszej pozycji. Udało nam się zdobyć jakąś tam, jak to mówią w Ameryce, good look i no cóż, piłka dwa razy się odbiła od obręczy, powinna wejść na czysto i by było po sprawie, a tak to Asseco dzisiaj Arka się cieszy zwycięstwem. No cóż, byliśmy blisko, ale jednak przegraliśmy i tylko to się teraz w tym momencie liczy. My potrzebujemy zwycięstw w tym momencie.
Graliście dzisiaj dużo szybciej w ataku pozycyjnym. To było jedno z założeń na ten mecz.
Czy ostatnio trenowaliśmy też dość dużo, trochę szybszej gry i dzisiaj to było widać. W pierwszej połowie bardzo dobrze też kontrolowaliśmy tempo, nie popełnialiśmy strat. Nie wiem, jak wyglądało w drugiej, ale chyba troszeczkę więcej było, więc na pewno jeśli mamy 20 minut z trzema stratami, trzeba to kontynuować i grać troszeczkę lepiej. Prowadziliśmy pierwszą połowę, w drugiej niestety Asseco nas doszło i wygrało mecz. No trudno, szkoda, że wracamy do domu w trochę smutniejszych nastrojach niż powinno być.
Trener Biela mówił, że będzie chciał po przyjęciu zespołu wprowadzić zmiany. Dzisiaj oddaliście bardzo dużo rzutów za trzy, celnych, niecelnych, ale jest to ta zmiana, którą wprowadza trener?
Znaczy, myślę, że dzisiaj oddawaliśmy w miarę dobre rzuty i o to w tym chodzi, żeby oddawać dobre rzuty. Dzisiaj może nie wszystkie były celne, ale tak jak mówię, w pierwszej połowie szczególnie mieliśmy bardzo dobrą egzekucję, szukaliśmy tych czystych pozycji i była też przy tym lepsza skuteczność. W drugiej troszeczkę zamieszania wprowadziliśmy i sami sobie trochę jesteśmy tego winni.
Prezentu na święta nie udało się zrobić, ale świąteczny akcent był. Skarpetki świąteczne. Kto wpadł na pomysł?
To w sumie trochę ja, trochę ktoś tam, ale w sumie to ja wpadłem na to, żeby zagrać w czerwonych skarpetkach.
To teraz przerwa na święta. Będzie czas na to, żeby spędzić go z rodziną?
No nie za wiele, bo prawdopodobnie szybko będziemy musieli od stołów odejść i 25 zapewne już będziemy trenować, ponieważ 28 już mamy mecz.
W takim razie mimo wszystko wesołych świąt życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę, a my wracamy do naszych komentatorów.